Cześć, z tej strony Oliwia z kanału W E O. I dzisiaj gramy w Red Ball pięć. To jest piłka, czerwona piłka pięć.
Najlepszy prezent dla dziecka? Żarówka.
Wczoraj jak sobie grałam, to zobaczyłam. W sensie razem z Wiktorią, a Wiktorii dzisiaj na odcinku może nie być.
Taki jak nasz.
Jakieś reklamy. Wey. Wey. Serio? Głupie są te reklamy. Play klikam. Bo to jest chyba gra na telefon, nie wiem. Nie wiem, dobra. E, ładuje się, ładuje się tak. A, no tak, bo już grałyśmy w to. Strzałkami tu się kieruje, mamy czas. O, to jest ten trudny poziom, którego ja przejść nie umiałam. O nie. Y- Jeszcze raz. Tak. Dobra. Jest dobrze. Tak, ja już wiem, jak to się przechodzi, co prawda, ale no. Ktoś może nie wiedzieć, jak to się przechodzi. A więc tak, to sobie tak. O ja. No jak? No ja nie wiem. Tak, niech będzie tak. Za te dziesięć minut no niech będzie tak. Tam jest naprawdę. Przynajmniej mam to, co miałam. No i super. Super! Jeszcze raz! Tak, bo nie umiem tego przejść. Super. Idealnie. Po prostu supcio. O.
No. Dobra, jeszcze, jeszcze raz to zrobię, bo naprawdę, no. To jest straszne. Tego się zrobić nie da. Dosłownie. Jesteśmy w tej grze sobie kulką i, i właśnie widać, że łapiemy. No i super. Jeszcze raz, bo tego poziomu się przejść po prostu no. No właśnie, no nie da się przejść. Ja po prostu nie będę zbierać tych monet. Po prostu go przejdę. Albo i będę zbierać monety. Trudno. Bo monety u mnie nie będą obowiązkowe. W sumie jak mnie tak to strasznie denerwuje, to ja sobie z drugiej strony to zrzucę. Niby po co mam się denerwować. Dobra, no skoro już to tu jest, to proszę. Stocz się, jest. Hmm. No i super, naprawdę. Jak nie, to, to wtedy zrobię, ale naprawdę. Hmm. No, idealnie. Ja naprawdę nie wiem. Jeszcze raz. Niech będzie. Tak. No i super. Naprawdę super. Kolejny raz. Aż po prostu nie mam siły na to. Jeszcze tylko raz dotknę tamtego i już mnie nie będzie normalnie. No, no jest super. No. Sami widzicie, jakie to jest trudne. Nie mogę nawet powiększyć obrazu.
Ja już naprawdę nie wiem, jak sobie, co ja mam sobie o tej grze myśleć? No i super. Pięknie. Jeszcze raz muszę. No serio? Czy naprawdę... Czy naprawdę... Bo naprawdę, bo to jest trudny poziom. To jest akurat trudny, no ale... Nie na tyle trudny, żebym ja go nie przeszła, no błagam. Ja go nie przejdę. No, przecież widzieliście sami, że się nie da tego przejść. No jak niby? Jak jest pająk? Dobra, no to ja sobie idę już stąd normalnie. Ja nie wiem. Naprawdę, jak ja to mam zrobić, żeby tylko nie ten. Żeby tylko nie, nie popełnić tego błędu. No dobra, niech już będzie, zepchnę to w tą stronę, błagam. No i super, naprawdę. Mistrzuniu ze mnie. Jeszcze jedno te. No! Jak ja mam to przejść, widzowie? Dobra, ostateczna próba i przełączam na inne, bo to się nie da po prostu. Super. Jeszcze teraz przy początku zginę. No naprawdę super. Hmm. Ale nawet nieźle mi chociaż idzie z tymi. No super. Teraz to skiepściłam po całości. Może nie po takiej całości. O, no i super po prostu. Ja przełączam na coś innego. Na to przełączam, bo to nie jest naprawdę możliwe, żeby tamtego poziomu się przejść nie dało.
Lugobella bez dodatku cukrów to szczęście w każdej łyżeczce.
Naprawdę.
Spróbuj także smaku szczęścia w wersji trzydzieści procent mniej cukrów.
Najwyżej go później przejdzie Wika, no.
Wybierz swoją w najbliższym sklepie.
Poza odcinkiem.
Jasne, jasne, rozumiem wszystko. No, no i teraz to tylko myszką sterujemy. Skipad. W to też już grałyśmy. Y, a więc tak, najpierw jego, potem bomba, potem ją i patrzcie. Patrzcie wręcz na to. No, ona idzie, idzie, idzie w powietrzu przez chwilę, spada sobie i ten powinien do, do niej podbiec. A tak to nie. E, spokojnie, tak. E, e, na czym ona leżała? Jeszcze raz to muszę zrobić. Bo normalnie nie wierzę. No, ten tak. E, tu. No to... No chyba, że tak. Teraz sobie właśnie pomyślałam. A w sumie to nawet nie uwalniam złodzieja. Żeby go tylko... No, pani kobieto. No i teraz co? Aha. Super. Mhm. Super. Myślałam, że ją strzała zabije. A tymczasem nic. Po prostu nic. Dobra, proszę cię bardzo. Zabij tego, proszę, proszę. Tak. I tyle. To nic, że po drugiej stronie ma włosy. No. Y, co? Ale ja chcę dalej. A, okej. To tylko reklama. Y, to tak, to ich. Y, przepraszam. Złodzieja mogłam jednak nie wypuszczać. A, to chyba jednak mogę. No patrzcie, jak on spada. To jest po prostu nie ten. Ale żeby on nie, pod... nie chodził do niej, to on po prostu stoi w tej grze i nie chodzi. Y, tak. To ten. Y, to ten. No to ten, tak.
Y, aha. Super. Pierwszy ten krok. E, przepraszam, gra się zablokowała. Jeszcze raz, serio. Dobra, no. A to ja sobie po prostu nie będę wypuszczać tego. E. Dobra, to ja ich po prostu... Czy ja muszę ich serio wypuszczać? Bo, bo bardzo możliwe, że nie. No, no i super. Pies został na górze, a oni tu ten. Nieźle. Dobra, najpierw psa, potem ten. No i super. No. Aha, reklama. Trochę zacięta. To tylko, to nie tylko u was. Yy, tak. Co? A, okej, dobra, już, już, już rozumiem. Yy, to jest jakby ta. Tak. Aha. Super. No podejdź po, po Marzenę. No naprawdę, nie, nie mam pojęcia, co on wyprawia. Co ten Tomek wyprawia? On się strasznie boi. Mm. Dobrze tak, to... To może by tak, byś tak zszedł. A tak. E, no dobra, no, no to wszyscy chyba, nie? A tam został, szuka jej. Gdzie ona może być? A ona już tu. E, co? Oni mi serio pokazują? Przecież to jest mega łatwe. No i Tomek powinien do Marzeny podbiec.
No nie ona do niego. No co, będą mi wskazywać? Takie łatwe poziomy, no. Widzę przecież. Ale dobra, zobaczymy. Zobaczymy, co będzie następnego. Next. Zobaczymy. Teraz mi już nie wskażą. Super. No. Ale powinien... Tomek powinien złapać Marzenę, a nie tak stać. Aha, rozumiem. Reklama. Mhm. E, skip ad. Mm, no i... Dobra. Bo te levele są naprawdę proś-, proste. Teksty. No. Takie proste. No i spadnie. I... Jak ona go w ogóle zobaczyła? Odwróciła się? Nie, nie wiem. Czemu on nie podbiega do tej Marzeny? Myślę, że jak przejdziemy do pięćdziesiątego levela, to wtedy, to wtedy będę już ten kończyć. Ale dopiero jak będzie pięćdziesiąty level. Serio? Serio? To takie łatwe jest? No, ona lewitowała. Widzieliście. Widzieliście. Ona lewitowała. Dobra, pies, potem tak, tak, tak. Dobra. Ale to widać, że ona, że jej się zdarza lewitować. O! Co? Co? I, i nie wiedziała, no. Super, tak, cieszy się, bo nareszcie będzie u tego, u Tomka, tak. Dobra. No, strasznie się boisz, wiesz? Przecież najwyżej zginiesz i odrodzisz się jeszcze raz. Przecież ty to tylko gra.
Y, a, reklama, no tak. Zapomniałam. No zapomniałam, że to trzeba było. Nie, jak najpóźniej, no. Super, replay. Po co ja wypuszczałam tego psa, żeby jego zagryzł? E. Aha. Mhm. Super, gra mi się zacięła. Kolejny raz. No spokojnie, no nie ma co, naprawdę. I co, i znowuż? Tak, znowuż się zacięła. Dobra, ja po prostu, no, schodzisz. Nie no, już nie mogę odblokować psa. A super by było odblokować tego psa. Y. A więc tak, niech oni ze sobą powalczą. Y, potem tak. No. Y, potem ona i potem to. Tak? No. I co? I rozumiem. W sumie to nie wypuszczam psa. Jak mam nie wypuszczać psa? Jak muszę wypuścić psa? On się w ogóle nie boi w porównaniu do Marzeny. Dobra, tak. Y, to tak. No, najpierw trzeba... Super. To najpierw ją może, co? Dokładnie. Jeszcze raz. Niech oni ze sobą powalczą. Y, ten, ten złodziej strasznie się boi tego psa. Może spadłaś mu z nieba. Dosłownie. Który to już poziom? Mm, który to już poziom? Przepraszam bardzo. czterdziesty czwarty. Dwóch złodziei, serio. To może najpierw ich. Dobra, to może najpierw ich. Teraz to. I teraz ich. On naprawdę powinien poszedł. Powinien pójść ją złapać. No dobra. Nie.
Mam nadzieję, że przejdziemy do pięćdziesiątego levela. Bo trudno by było nie przejść. Ale że niby co? Że... A tak, okej. Okay. A super, super. Rozumiem. No, no ale czemu nie mogę? Ja chcę jej to odblokować. Czemu nie... Co? Niby coś się dzieje. Co? Jeszcze raz muszę. Tak, strzała w psa. Potem to, to. Tak. Teraz to zrobiłem prawidłowo. Ja nie widziałam, jakby on chodził. Jakby Tomek chodził, naprawdę. On tylko stoi w tej grze i klęka. No psie. W porównaniu do kobiety ten złodziej się nie odwraca. No i... Super. Tak. Dobra, next. Czyli jeszcze tylko trzy levele. Super. Co? Co ja źle niby zrobiłam? Proszę bardzo. To, to, tak. Y, to, to zrobiłam i to. No, nic się przecież nie stało. Ja nie wiem. Dobra, to może najpierw tego. Tak. Y, teraz tego. I zagryzie dwójkę. Teraz ona ten. Aha, no. Trudno, to najpierw tego. Teraz tego i tego. Teraz zniszczymy tego i tego i tego odblokujemy. Czemu ta... Czemu, czemu ona ma tak duży przejście? Czemu ona musi tak długo chodzić? Ona lewituje. Czy, co ona jest Bogiem? Że umie lewitować.
Next. No strasznie się boimy, wiesz? Strasznie, mówię ci. To on się zaraz będzie bał. On się ledwo... On ledwo zdołał, ten złodziej ledwo zdołał się przestraszyć. No. Dobiega końca ten odcinek. Mam nadzieję, że oglądał chociaż te dziesięć minut. W sumie miło się mi gra.
Jogobella bez dodatku cukrów to szczęście w każdej łyżeczce.
Jakby coś robiła.
Spróbuj także smaku szczęścia w wersji trzydzieści procent mniej cukrów.
To właśnie mój hot.
Wybierz swoją w najbliższym sklepie.
To właśnie mój fotel. Otwarte okno mam? Niemożliwe. Bo zwykle nie mam. A zwłaszcza jak śpię. Mm. Zabijamy psa, ten, proszę bardzo. Czy ten Tomek naprawdę nie powinien do niej dojść? Nie wiem. Dobra, pięćdziesiąty level, ostatni. E, tak, no już się nie bój, tak. Co ja odblokowywałam tamtego złodzieja? Przecież on może zostać po prostu zablokowany. E, aha. Replay. Ten, ten. Tak. Ona się strasznie boi. Nie? Dokładnie, no. E, aha! To złodziej pracuje na nich. No nic. Skończyły się poziomy. W sensie może się nie skończyły, a może się skończyły. Ale tak czy siak. Jeżeli spodobał wam się ten odcinek, to zostawcie łapkę w górę. A jeżeli podobają wam się nasze filmy, to zostawcie subskrypcję na tym kanale. Niestety nie udało się przejść ani jednego poziomu Red Ball pięć, ale może się kiedyś uda. No, może kiedyś. Albo dzisiaj, poza odcinkiem. Trudno. Jak się nie uda, to się uda. Do zobaczenia i cześć!